Na gorąco obok Maciej Zegan jeszcze autografy. Czarek Podraza. E, Czarku, no, na, jak ty oceniasz tą ostatnią walkę i w ogóle całą imprezę i pomysł zrobienia gali tyle metrów pod ziemią?
No, pomysł Tomka i Fundacji Darka niesamowity. Pierwszy raz na świecie taka impreza, także naprawdę coś doskonałego. Zresztą publiczność dopisała fantastycznie. Poziom walk naprawdę luks. No i ostatnia walka Maciek z Darkiem stanęli na wysokości zadania, naprawdę w tak ostrym tempie prowadzona walka. E, uważam, że doskonała. No, Maciek zaprezentował się naprawdę świetnie. Jego ciosy bite z kontry, bardzo wyraziste, bardzo mocne, także naprawdę było na co popatrzeć.
Mówiło się już przed tą walką, że być może starcie Zegan-Snarski to będzie walka bokserska roku w Polsce, wśród tych rozgrywanych w Polsce. Myślisz, że ma szansę pretendować do takiej walki?
Oczywiście tempo walki, różnorodność technik, naprawdę walka na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Trener Gosiewski i trener Macieja Zegana, który, do którego jakby Maciej wrócił po wielu latach, e, mówi, że jeszcze Maciejem czasami targają emocje, że jeszcze nie ma tego spokoju, który, który jest potrzebny, żeby walczyć zawodowo i, i osiągnąć o wiele więcej niż to, co osiągnął do tej pory. E, myślisz, że Maciek ma szansę na osiągnięcie takiego spokoju i jeszcze zawalczenie o tytuł Mistrza Świata po raz kolejny?
E, uważam, że tak, jeżeli będzie prowadził w dalszym ciągu trening taki, jak w tej chwili prowadzi, jeżeli konsekwentnie będzie dążył do tego, żeby stoczyć walkę o jakiś wyższy tytuł, to jest wszystko przed Maćkiem jeszcze. Mimo że jednak ma już parę lat, ale ja w ubiegłym roku stoczyłem swój ostatni pojedynek, zdobyłem siódmy tytuł Mistrza Świata, to dlaczego Maciek, który jest tyle młodszy ode mnie, nie może walczyć o tytuł Mistrza Świata?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.